Baby boy, you stay on my mind, fulfill my fantasy.
Come on, girl, tell me how you feel.
I think about you all the time. I see you in my dreams, see you in my dreams.
You don't know the love is real.
Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek Clean With Me. Jeżeli zajrzałyście na ten film, to znaczy, że potrzebna Wam jest dawka motywacji do sprzątania, dawka dobrej energii, która da Wam takiego kopa motywacyjnego do sprzątania i ja tą dawkę motywacji Wam tutaj w tym filmie obiecuję. Co więcej, obiecuję Wam dawkę przydatnych trików, e, dzięki którym z łatwością e, i z przyjemnością e, pozbędziecie się zabrudzeń, które są uciążliwe, uporczywe do usunięcia. Mam spisaną listę trików, którą chcę się z Wami podzielić w tym filmie, żeby sprzątało Wam się lepiej, łatwiej i przyjemniej. Tak więc nie przedłużając, kochani, zabieramy się do sprzątania. Jeżeli Wy też sprzątacie w tym momencie, to podgłośnijcie film, żebyście mnie dobrze słyszały i będziemy sprzątać razem na bieżąco. Zabieramy się najpierw za robotę, którą odkładałam dosyć sporo, a podejrzewam, że nie jedna z nas kiedyś wgniotła kosmetyki do makijażu, czy to w dywan, czy to w wykładzinę, czy w inne powierzchnie. No i dzisiaj się tego pozbędziemy. Widzicie, ja nie wiem, co to nawet jest, czy to jest y, prawdopodobnie brązowy cień do powiek i on jest tutaj wszędzie. Mam nadzieję, że się go pozbędę. Czytałam różne y, opinie, jak pozbyć się takich plam właśnie od y, kosmetyków do makijażu, z wykładzin, z dywanów. Y, no i wszędzie był polecany ten płyn z doktor Beckmann. Tak więc za chwilę go przetestujemy. On jest, widzicie, tutaj z taką szczoteczką. Y, no i zobaczymy, co potrafi. Dobra, pozbyłam się krzesła. Tutaj zaraz będę musiała jeszcze wyrównać te wgniecenia od niego szczotką, ale to nie teraz. Zabierzmy się za te wszystkie zabrudzenia. Polega to na tym, że widzicie, odrobinę tego płynu wylewamy na plamę i delikatnie pracujemy tą szczoteczką. Nie wcieramy tego do środka, tylko delikatnie pracujemy tą szczoteczką i zostawiamy na około trzy minuty. No i po trzech minutach możemy się pozbyć, ale zobaczcie, że tej plamy już właściwie nie widać. Dobra, teraz zobaczymy, czy da sobie ten sprzęt radę z tą plamą. Tu widzę, że mam takie cięższe zabrudzenie i ono nie chce do końca zejść. Nie wiem nawet, co to jest. To jest jakby taki bronzer, który się ukruszył i chyba mocno wszedł w ten dywan. No zobaczymy. Następne plamy, kochani. Tutaj kawa, a tutaj jeszcze jakieś, nie wiem co, jakieś czarne plamy, może kredka do oczu, <laughs> coś w tym stylu. Natomiast to, jak widzicie, no plamy po kawie, których nie udało mi się na pierwszy, e, przy pierwszym czyszczeniu takim tradycyjnym w domu zmyć, więc sięgnijmy po ten środek do czyszczenia.
If you had my love and I gave you all my trust, would you comfort me, comfort me? And if somehow you knew that your love would be untrue, would you lie to me, lie to me? Baby, baby, you me, this is how it's to be. First of all, I won't take you cheating on.
Dobra, dalej mamy tutaj te zabrudzenia, e, które podejrzewam, że to jest makijaż z jakiegoś względu tutaj. No i też powiem Wam, że wydaje mi się, że to wszystko na luzie zejdzie. Dobra, tu wszędzie był ten make-up, więc teraz zetrę nadmiar tego produktu. Wydaje mi się, że wszystko, słuchajcie, ładnie zeszło. I to zobaczcie, jak szybciutko, jak prosto. Rewelacja. Kolejna rzecz, również uporczywa, podejrzewam, że wiele z Was się z tym spotkała, czyli wosk ze świecy na różnych powierzchniach. Tutaj akurat na świecznikach, ale często można mieć też wosk na kominku, który ciężko usunąć, więc w tym wypadku, kochani, wstawiamy te świeczniki do zamrażalnika, więc ja teraz wyjmę, aha, jedną ręką się nie uda, wyjmę świeczki z tych świeczników, wstawię je do zamrażalnika i ten wosk y, łatwo po prostu odejdzie.
Baby boy, you stay on my mind, fulfill my fantasy. I think about you all the time. I see you in my dreams, see you in my dreams. Baby boy, not a day goes by without my
Kochani, silikonowa szczotka do dywanów jest fantastyczna. Raz, że jeżeli macie takie dwutonowe y, dywany, wykładziny właśnie takie jak my, y, to możecie wyczesać je na jeden kolor. Ja lubię wyczesać je na ten jaśniejszy, y, czasami na ciemniejszy, ale głównie na ten jaśniejszy. Y, a do tego zbiera włosy. Jeżeli, nie wiem, odkurzacz czegoś jeszcze nie ściągnął, czy na przykład nie chcecie odkurzać, a po prostu chcecie pozbyć się włosów, które, no umówmy się, wypadają, codziennie wypadają nam włosy, jest to naturalny y, proces ym, i ta szczotka świetnie zbiera włosy z dywanu, takie, których nie widzicie, ale jak wyczeszecie nią dywan, to ona wszystko zbiera i wszystko się na niej zatrzymuje, więc taka silikonowa y, szczotka, my słuchajcie, w sklepie budowlanym ją kupiliśmy i jest fantastyczna.
Oh, my baby's my baby girl. Yes, no, Hurt me so good, baby. Oh, I'm so wrapped up in your love, let me go.
Vision.
Na jednym z ostatnich vlogów z Ikei pokazywałam Wam, że kupiłam trzy poduszki do dekoracji tutaj właśnie w pokoju gościnnym. No i właśnie chcę Wam pokazać, jak ja zamierzam to zrobić, bo to jest fajny pomysł, jak udekorować sobie sypialnię, właśnie pokój gościnny. To są poduszki z Ikei w rozmiarze pięćdziesiąt centymetrów na pięćdziesiąt, a to są poszewki z H and M Home. Podlinkuję Wam dokładnie, które to są w opisie pod filmem. Są naprawdę bardzo ładne. No i teraz zobaczmy.
Give me the thing that ready for really get to life. Tell me all about the things where you were fantasize. I know you dig the way me step, the way me make me stride. Follow your feeling, baby girl, because they cannot be denied. Come to me in the night, I make her get it amplified. I grip for run the ship, and I go slip, and I go slide.
Ja zawsze do dekoracji łóżka wybieram poduszki z pierzem w środku. Nie wybieram takich sztywnych, tylko wybieram te z pierzem, bo fajnie wygląda, jak macie poduszkę nie tak klasycznie ustawioną równo, tylko jak sobie ją możecie tak przeciąć. I jak widzieliście u nas w sypialni, to ja właśnie tak robię i taki efekt daje właśnie poduszka z pierzem w środku. No i zobaczmy teraz, czy wszystko pasuje, nim oderwę metki, popiorę i tak dalej. I wiecie co, dziewczyny, te poszewki są też w innych kolorach, więc jak macie sypialnię w innym kolorze, w odcieniach beżu, czy, no, czy w ogóle chcecie dodać jakiś inny kolor do swojego pomieszczenia, to tam jest masa kolorów właśnie w tym wzorze. Przepiękne są moim zdaniem te poduszki. Dobra, zobaczmy, jak to się prezentuje razem. Myślę, że idealnie. Tak więc jak już posprzątacie, żeby wszystko też ładnie wyglądało, to możecie sobie udekorować. No super, moim zdaniem świetnie. I teraz później zrobimy tak. Rewelka. Dobra, zobaczmy wszystkie, żeby pokazać Wam mniej więcej efekt końcowy, jak to się tutaj będzie prezentowało w tym pomieszczeniu. Metki już mogę poobrywać, bo na pewno, na pewno je zostawiam.
In other words, the love I got to give it certified to give it the toughest, longest type of ride, girl.
Baby boy, you stay on my mind.
Come on, girl, tell me how you feel.
I think about you all the time. I see you in my dreams.
You don't know the love is real.
Baby boy, not a day goes by.
Come on, girl, tell me what's the deal.
Bye, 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 bye. I think about you all the time. I see you in my dreams.
No i standardowo używam płynu prasującego z Lenora. E, nie lubię prasować pościeli, nie chce mi się nigdy tego robić, dlatego prasuję go tym sprayem, działa idealnie, już nieraz Wam pokazywałam. Co więcej, e, przepięknie pachnie.
Baby boy, not a day goes by.
Come on, Girl, tell me what's the deal.
Bye, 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 bye. I think about you all the time. I see you in my dreams.
You don't know the love is real.
Picture us dancing real close in a dark, dark corner of a basement party.
Dobra, zrobię Wam przed i po tego łóżka. Tutaj mamy przed i efekt po prezentuje się tak. E, ja łóżko będę chciała wymieniać tutaj w sypialni, więc poduszek nie dobierałam tyle co pod łóżko, co pod krzesło do toaletki. No i myślę, że prezentują się pięknie. Na pewno dodają tutaj więcej wykończenia. Położyłam tutaj jeszcze tą poduszkę na krześle do toaletki, żeby Wam pokazać, jak e, pasuje kolorystycznie idealnie. Zobaczcie, dosłownie praktycznie ten sam e, odcień szarości, więc e, fajnie nam się to wszystko kolorystycznie zgrało. Dobra, nim wyciągnę świeczniki z zamrażalnika, jakkolwiek to brzmi, triki to triki, trzeba spróbować, ehm, to chcę wyczyścić tutaj tą toaletkę. W ogóle muszę Wam pokazać, że ja mam tutaj taką tacę ozdobną i może zastanawiacie się czasami, jak macie Beauty Blender, jeżeli nakładacie oczywiście e, makijaż gąbeczką, gdzie tą głąbe, e, głąbeczkę? <laughs> Gdzie tą głąbeczkę odkładać, kochani? E, to ja znalazłam taki świecznik w Ikei. E, początkowo używałam go na tea lighty i nadal używam go na tea lighty, ale miałam taki jeden osobny, nigdzie go akurat nie umiejscowiłam i stwierdziłam, że będzie idealnym miejscem na tego Beauty Blendera, a to dlatego, że wcześniej albo odkładałam go tutaj na toaletkę, no i od razu jak to Beauty Blender z podkładem, czy to z korektorem, e, zostawiał ślady i zawsze trzeba było myć od razu e, ten blat. Co więcej, no tutaj do toaletki też jakbym go schowała, to też będzie mi brudził, nie wiem, czy to pojemnik, tak, czy szufladę, więc stwierdziłam, że idealny będzie taki um, stojak na Beauty Blendera, że tak to nazwę. Natomiast um, jest to zwykły świecznik na tea lighty, a do pędzli mam, słuchajcie, też świecznik. E, kto powiedział, że nie można znaleźć innego użycia? Właśnie tak siedzę i myślę sobie, że jakby nie było, jakby na to nie spojrzeć, to właśnie wycieram tyłek na vlogu. Nic, nic mnie już chyba nie zdziwi na YouTubie, was chyba też nie, kochani. Pupa wytarta. Idealnie.
Feels like true paradise to me.
Intimacy.
Baby boy, you stay on my mind, fulfill my fantasy.
Come on, girl, tell me how you feel.
I think about you all the time. I see
Czas na kolejny trik, który bardzo ułatwi Wam sprzątanie i będzie to ulga dla wszystkich osób, które mają e, meble właśnie z aksamitu. Jest to zagwozdka. Jak je czyścić? Znajdziecie przeróżne sprzęty w przeróżnych kwotach, natomiast ja najbardziej polecam Wam najzwyklejszą rolkę z Ikei. Ten film nie jest sponsorowany przez Ikeę, niestety, natomiast e, sporo tutaj tego się przewija. Jest to zwykła rolka, taka do kłaczków, którą się odkłaczkujecie, ale ja używam tego do czyszczenia właśnie takich powierzchni z aksamitu. Oczywiście nie chcemy ich zniszczyć, nie chcemy, żeby ten aksamit wyglądał brzydko, więc musimy obchodzić się z nim bardzo delikatnie. I dlatego taką rolką zbierzemy cały kurz, wszystkie zanieczyszczenia. Ja Wam pokażę, ta rolka była zupełnie, zupełnie czysta. Ja Wam pokażę, jak ona będzie wyglądać teraz po sprzątaniu. Ja już tu gołym okiem widzę, że to się kurzy oczywiście. No wiadomo, wietrzymy sypialnię po nocy, otwieramy okna, z okien też y, wlatuje tutaj kurz. No jest to normalna sprawa. Natomiast tutaj śpimy i chcemy, żeby to wszystko było czyste. Tak samo na dole, zaraz Wam pokażę. Mamy kanapy i fotele z aksamitu. I również zastanawiając się, jak je czyścić, właśnie oto tą szczotką, która idealnie zbiera wszystko, co się mogło tutaj osadzić. Wygładza przy okazji ten aksamit i go nie narusza w żaden absolutnie sposób. Słuchajcie, muszę podejść, pokazać Wam tylko tą jedną stronę zrobiłam i zobaczcie na szczotę. Czy Wy to widzicie? Ile tego się zbiera, a tego nie widać potencjalnie, prawda? Więc naprawdę jest tego całkiem sporo. Warto takie meble też czyścić. No i tutaj macie tanią, szybką, łatwą metodę. Zobaczcie teraz, kompletnie czysta rolka. No i zobaczmy, co czai się po drugiej stronie. A co więcej, nie zapominamy o górze łóżka, którą też się zaraz zajmę.
Come on, girl, tell me what's the deal. You don't know the love is real.
I zobaczcie, kochani, ile się tego tutaj zbiera. Więc kochani moi, jak to nie jest znak, żebyście wyczyścili swoje łóżka, to już nie wiem, co jest. Odkurzcie swoje ramy właśnie za pomocą takiej rolki czy ściereczki, jeżeli akurat nie macie takiej rolki, czy nie mogliście jej dostać w żadnym sklepie. Odkurzcie ramy łóżek. Pamiętajcie też, żeby odkurzać materac i regularnie zmieniać pościel. Ja naszą zmieniłam poza kamerą wczoraj, ale zobaczcie, jak ją pięknie wyprasowałam. Dwie godziny prasowałam.
Żartuję. Dwie sekundy, właśnie tym sprayem z Lenora, więc e, sprzątać trzeba mądrze, a nie długo. Kochani, a co jeśli powiem Wam, że mam taką pastę, która pozbędzie się za Was wszystkich zabrudzeń e, i to bez porysowania żadnej powierzchni, a doczyści wszystko. Jest to pasta The Pink Stuff, bardzo popularna tutaj w Anglii. Różowa, nie bez powodu, nazywa się Pink Stuff. Można ją używać do wszystkiego. Lista nie ma końca, co możemy nią wyczyścić. Ja czyszczę nią na przykład łazienkę. E, jakieś zabrudzenia pomiędzy kafelkami, fugi, wszystko z zżółkniętego czy z brudnego czyści na białe. No i chcę zobaczyć, czy poradzi sobie ta pasta z płytą indukcyjną i czy jej nie porysuje. Będzie to ryzykowny test, ale mam zabrudzenie, którego nie jestem w stanie normalnym płynem zetrzeć. Czy to się coś przypaliło? Nie wiem do końca, co się stało, kiedy to się stało, ale wiem jedno, jeżeli ta pasta tego nie doczyści, to już nic tego nie doczyści. Chodźcie, pokażę Wam, o czym mówię. Ok, teraz na pewno dokładnie widzicie to, o czym mówię. Tutaj jest taka obręcz, ja nie mogę tego niczym, niczym doczyścić. Już próbowałam wiele, wiele razy, bo to nie od dzisiaj tutaj jest. Nie wiem do końca, o co chodzi. Spróbujmy wyczyścić to The Pink Stuff. Jeżeli pozbędziecie się nawet tego, to zobaczycie, że ta pasta wyczyści Wam wszystko. Mam mokrą ściereczkę i odrobinę Pink Stuff. Zobaczmy. Delikatnie, delikatnie to czyścimy.
Tell me who. Say my name, say my name, say my name is around you. Say, baby, I love you. Say my name, say my name. You acting kinda shady, ain't calling me baby.
Tutaj są takie mikrogranulki, jakby podobno nawet szkło można tą pastą czyścić. Podobno nie ma rzeczy, której ona nie doczyści, bo szoruje bez rysowania. Ciekawe to jest, no dobrze.
Ain't calling me baby. Say my name, say my name. If no one is around you, say baby, I love you. If you ain't running game, say my name, say my name. You acting kinda shady, ain't calling me baby. Better say my name.
No dobra, i teraz chwila prawdy. Zetrzyjmy to. Poczekajcie, bo jest jeszcze mokre i nie widzę. Słuchajcie, nie wierzę. No normalnie nie wierzę.
Nie ma. To jest, słuchajcie, ta pasta i naprawdę, widzicie? Tutaj nawet ciężkie zabrudzenia, ale to, że pozbyła się na y, płycie indukcyjnej bez porysowania płyty indukcyjnej, ja tutaj trochę zaryzykowałam, to jestem w szoku. Zaryzykowałam dla Was, zaryzykowałam trochę pod ten film, a i tak musiałam to wyczyścić i tak bym to zrobiła i na Waszych oczach widzieliście, że się udało. Mega. No płyta, słuchajcie, jest po prostu wyczyszczona na błysk. Jestem zachwycona. Kochani, czas wyciągnąć świeczniki. Dobrze, mam taką e, szpachelkę, żeby e, ten wosk zedrzeć. Tu już kawałek odpadł tego wosku w ogóle jak wyciągałam, więc zobaczmy teraz. Widzicie? Samo odpryskuje, super. Świetnie. I delikatnie tylko zszorowujemy to. Kolejny świetny trik, a tak bym się męczyła. Ok. Tu jest jeden i drugi. No i zobaczcie na to, żadnych śladów po kawie nie ma, e, a to jest bardzo, bardzo jasny, beżowy dywan, więc e, naprawdę uważam, że w kilka sekund świetnie doczyściło to e, wszystkie zabrudzenia. Tutaj po boku pada teraz cień. Czekajcie, o, no, łóżko nawet daje cień, ale yy, no naprawdę jestem bardzo zadowolona. Blat w kuchni choć czysty i zawsze każdy mówi, że u nas w kuchni jest tak czysto, tylko i wyłącznie dlatego, że sprzątamy na bieżąco i tylko i wyłącznie dlatego, że ja nienawidzę zaschniętych, yy, zaschniętego jedzenia na naczyniach i oszczędzam sobie tego, żeby robić to później i sprzątam na bieżąco, a robię to w ten sposób, że biorę taką buteleczkę, też z Ikei zresztą, taką zwykłą e, plastikową buteleczkę. Mam do tego roztwór dezynfekujący powierzchnię, do tego nadający przepiękny zapach powierzchniom, które przemywamy. Jest to Zoflora. Rozcieńczam tą Zoflorę z ciepłą wodą w butelce i potem myję tym e, właśnie kuchnię i dezynfekuję wszystko, dezynfekuję blaty. Więc e, ja teraz jeszcze ten spray mam, ale w razie co tak robię i uwielbiam zapach Midnight Blooms. Jeżeli traficie gdzieś na Zoflorę, tam są przeróżne zapachy, ale jeżeli szukacie mojego ulubionego, to ja uwielbiam ten zapach Midnight Blooms.
Tylko nie można dać za dużo, bo to jest bardzo skoncentrowane, dlatego my to rozcieńczamy w butelce. To jest koncentrat takiego właśnie e, płynu czyszczącego, który po prostu tworzymy sami. Ja ogólnie tych filmów z serii Clean With Me mam bardzo dużo, ale nie lubię się powtarzać, dlatego na jednych filmach czyszczę kuchnię, na drugich łazienkę, teraz czyszczę inne pomieszczenia i daję zupełnie inne triki. E, nie chcę, żeby każdy film był oczywiście taki sam i nie chcę sprzątać tych samych pomieszczeń, e, stąd jeżeli jesteście ciekawi, jak czyszczę kuchnię, jak czyszczę łazienkę, to zapraszam Was na te inne filmy. Oczywiście polecam Wam subskrybować mój kanał, bo wtedy żaden film z tej czy z innej serii Was nie ominie. Natomiast jak wpiszecie nawet w wyszukiwarkę Paulina Kuczyńska Clean With Me, to wszystkie odcinki powinny Wam wyskoczyć. Jest też jak czyszczę garderobę, jak porządkuję szafę, więc tych filmów sprzątających jest bardzo dużo, bo ja bardzo lubię sprzątać. Jakkolwiek to brzmi, naprawdę lubię sprzątać, lubię porządek i zauważyłam, że Wy lubicie też, jak nagrywam o porządkach, więc dla mnie to jest dwa w jednym. Ja robię porządek, do tego to nagrywam, mam kolejny film dla Was, więc to jest super. Słuchajcie, my mamy, tutaj zauważyłam właśnie teraz, my mamy takie szafki, które tutaj mają, wiecie, mm, jakby uchwyty w ten sposób zrobione, że nie ma tych prawdziwych uchwytów, tylko tutaj łapiemy za tą szafkę i tutaj często jak wyjmujemy coś z piekarnika, coś spadnie, więc ja to wszystko przemywam teraz, zrzucam na podłogę, zaraz będę odkurzać, ale właśnie tutaj w tych wnękach, za które chwytamy, też trzeba przetrzeć, trzeba to zdezynfekować oczywiście. I robimy to oczywiście przed odkurzaniem. Odkurzanie na sam koniec, słuchajcie, bo wiecie, jak to jest z odkurzaniem. E, odkurzycie, a potem Wam jeszcze pełno rzeczy pospada przy sprzątaniu.
Yeah. I'm outside in an A M G, right outside, T T. Two turn baby girl, you know me. Still with the dogs that I grew beside. All the niggas round me, ride or they die. Gotta watch the time, cause it's flying right by. I'm outside in an A M G.
Widzicie, my w salonie też mamy te aksamitne meble i tak samo tą rolką do kłaczków właśnie je czyszczę.
Tell the truth, who you with? How would you like it if I came over with my clique? I'm trying to change it now. See you got a bounce from two seconds ago. Said you just got in the house. It's Hard to believe that you are at home by yourself when I just heard the voice, heard the voice of someone else. Just this question, why do you feel you gotta lie? Getting caught up in your game.
U mnie taka sytuacja, słuchajcie, spadł mi dyfuzor zap- zapachowy z parapetu i cały olej wylał się na dywan. Dan powiedział, żebym posypała ten dywan mąką i że y, powinien wchłonąć olej. No i zobaczcie, coś się wchłonęło, ale zaraz będzie chwila prawdy, bo będę um, odkurzała tą mąkę. No i zobaczymy, czy nie ma tłustych plam na dywanie. Dywan jak nowy. Trik dla Was, jeżeli spadnie Wam coś tłustego na dywan, nie macie nic w domu do czyszczenia dywanów, to szybko posypać to mąką, zostawić na jakiś czas i wszystko jest na szczęście wchłonięte. Kochani, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Was zmotywował do porządków. Mam nadzieję, że sprzedałam Wam kilka trików, dzięki którym będzie Wam się chciało zabrać za te uporczywe rzeczy do sprzątania, których nie chciało Wam się zrobić, a teraz zobaczycie, że dzięki tym prostym trikom możecie to zrobić łatwo, szybko i przyjemnie. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie kciuki w górę. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, dlatego że filmy pojawiają się u mnie regularnie dwa razy w tygodniu. Kochani, jeszcze raz życzę Wam udanego sprzątania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Yeah, yeah. If no one is around you, say baby I love you. If you ain't running game.